Mam nadzieję, że szanse porozumienia na najbliższym szczycie europejskim, który ma mieć, ma się odbyć siedemnastego osiemnastego lipca, mam nadzieję, że są duże, dlatego że już dyskutujemy od dłuższego czasu na temat tych środków, na temat wieloletnich ram finansowych. Nowy Fundusz Odbudowy, który pojawił się w maju bieżącego roku, jest oczywiście mocno dyskutowany, ale są to pieniądze, które mają nam pomóc w odbudowie gospodarki po kryzysie. Dlatego też wszystkim nam zależy na tym, aby te pieniądze jak najszybciej trafiły do gospodarki i jak najszybciej ją wspierały w tym, aby wychodzić właśnie z tego kryzysu. Więc oczywiście mocno trzymamy kciuki, aby te negocjacje zakończyły się sukcesem i mogli, mogliśmy już podzielić środki na Fundusz Odbudowy, na politykę spójności, tak aby nowa perspektywa ruszyła z jak najmniejszym opóźnieniem finansowym, na co też czekają beneficjenci tych, tych środków, czyli przedsiębiorcy szczególnie. Polsce najbardziej zależy na zachowaniu tej elastyczności, którą udało się zrealizować teraz przy pandemii. Mówimy też o zwiększonych poziomach dofinansowania. Mówimy o projektach, które będą realizowane w trakcie wychodzenia z pandemii koronawirusa, tego kryzysu, który się pojawia. Więc zależy nam najbardziej na tym, żeby te poziomy dofinansowania, które zostały obniżone przy ostatnich propozycjach Komisji Europejskiej, zostały w tej chwili zwiększone. I to się udało, bo propozycja Charlesa Michela pokazuje, że możemy realizować projekty z wyższym poziomem dofinansowania, ale również kwestię tego, aby jak najwięcej środków w ramach Funduszu Odbudowy przekazywano, przekazywane były w ramach dofinansowania dotacji, czyli grantów. Jak najmniejszy poziom tych środków był w ramach pożyczek. Chodzi o to, żebyśmy jak najszybciej zrestartowali gospodarkę. Obecne propozycje dedykowane Polsce są odpowiedzią na ambitne cele, które zostały nam postawione. Więc oczywiście oceniamy je pozytywnie, ale mamy też kilka uwag do tego, co zostało przedstawione, czyli chociażby ten podział związany z Funduszem Odbudowy na dotacje i granty, na kwestię jego wykorzystania w odpowiednim czasie, bo siedemdziesiąt procent tych dotacji powinno być wykorzystane do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a trzydzieści procent dotacji w roku następnym i ten trzydzieści procent dotacji jest też uzależniony od wyliczenia nowych wskaźników. Nowych wskaźników, które biorą pod uwagę P K B z okresu dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a Komisja Europejska w swoich analizach pokazuje, że Polska będzie miała najmniejszy spadek P K B w stosunku do innych państw członkowskich, co może oznaczać, że otrzymamy też mniej środków, ale w związku z tym mówimy, że nie wolno i nie można karać tych krajów członkowskich, tych państw członkowskich, które poradziły sobie z walką z pandemią i poradziły sobie ze skutkami gospodarczymi obniżonym poziomem, poziomem wielko-, czy obniżoną wielkością Funduszu Odbudowy. Dlatego też tutaj mamy duże, duże pole do, do dyskusji w tym zakresie.